Tak się przyjęło mówić, że świat biznesu to też świat wielkich idei i właśnie o tych ideach, ale ubieranych już w konkrety i konkretne modele biznesowe chciałbym dzisiaj porozmawiać z Jakubem Kruszelnickim. Witam Cię serdecznie. Jesteśmy w Creative Labs, miejscu, w którym właściwie te górnolotne często idee biznesowe i dobre pomysły materializują się w tym oto magicznym pudełku, tym Magic Boxie czy Start Boxie, jak go nazwaliście, i w sumie nie unikniemy tego pytania na początek. Co to w ogóle jest i co tu w ogóle w środku się znajduje, bo nie ukrywam, że już od dziecka coś takiego jak magiczne pudełka bardzo, bardzo mnie interesowało. Co to jest w takim razie Startbox Creative Labs?
No jest to program intraprzedsiębiorczości, co też jest dość nowym terminem na polskim rynku. Jest to nowy trend w innowacjach, który zdecydowaliśmy się tutaj objąć naszą opieką jako Creative Labs. Chodzi głównie o to, żeby w osiem tygodni pracownicy dużych firm mieli okazję pokazać swoje pomysły, zweryfikować je, pobawić się modelami biznesowymi, pobawić się propozycjami wartości, ale też zastanowić się nad tym, komu chcemy serwować dany produkt i sprawdzić, na ile ten produkt ma potencjał rynkowy. Dopiero wtedy zacząć w niego inwestować. Troszeczkę odwrócenie tej zabawy, kiedy na uniwersytetach staramy się w pewien sposób wychodzić od pomysłu bazowego i skalować go dopiero na końcu, spotykając rzeczywistą skalę przemysłową. Tutaj mówimy o robieniu produktu w sposób szybki, zwinny i dlatego staramy się uczyć pracowników też krótkiej ścieżki sprawdzenia najpierw, czy rozwiązujemy realny problem, czy ten problem rozwiązujemy w sposób właściwy dla grupy docelowej, do której kierujemy. A żeby nie było nudno, staramy się bawić, troszeczkę gamifikować ten proces, troszeczkę myśleć o tym jak, jak o grze.
To przyatakuję Cię ołówkiem, masz tu ołówek, słuchaj, wypunktuj w takim razie, co w takim pudełku się znajduje. Na czym polega ten taki bardzo konkretny, trochę związany też z design thinking, proces uwalniania tych pomysłów i e, sprawdzania, czy one w ogóle mają jakiś biznesowy sens.
Najciekawszym jest elementem to, że według tej metodologii zawsze zaczynamy od złych pomysłów. Trzeba je cały czas zapisywać i trzeba nad nimi pracować. Zły pomysł dopiero, który przejdzie ścieżkę zdrowia, może stać się dobrym pomysłem. No i tak jest.
Czyli też black and white.
No i de facto tutaj mówimy o takiej um, instrukcji obsługi pomysłu, która składa się z sześciu etapów. Rozpocznij, wymyśl, ulepsz, zbadaj, powtórz, sprzedaj. Tak one zostały nazwane. I chodzi tutaj de facto o taką ścieżkę zdrowia, którą pomysł musi przejść razem z jego autorem. Nie tylko pytamy się, czy ten produkt jest sensowny, ale czy ja jako autor pomysłu odnajdę się w tej rzeczywistości rynkowej, czy mam siłę i energię i motywację na to, żeby pchać to wszystko do przodu. Z drugiej strony uczy nas odkochiwania się w tym pomyśle. Nie zawsze produkt, który my sobie na początku wyobrażamy, wzbudzi taką samą reakcję na rynku, jaką my sobie wymarzyliśmy. Tak. No i tutaj to pudełko też uczy nas ubierania w, w różne modele i serwowania w różny sposób różnym buyer personą pomysłu na ten produkt. Sprawdzamy reakcję naszego użytkownika końcowego, zanim zatopimy się w prototypowaniu, skalowaniu i wydawaniu ogromnej ilości środków w tej prototypowej kuli śniegowej. Tutaj mówimy bardziej o szybkim, zwinnym sprincie ośmiotygodniowym, w którym mamy utwierdzić się w przekonaniu, że ten pomysł jest rzeczywiście wartościowy nie tylko dla nas.
Okej, ale w takim razie dla kogo to jest głównie pomysł? Bo jednak z tego, co wiem, to zainteresowane powinny być głównie duże organizacje, duże korporacje, w których ten potencjał innowacyjny gdzieś tam jest, kiełkuje i w różny sposób się go uwalnia. Jest coraz więcej na przykład labów kreacyjnych takich dla pracowników, gdzie można sobie coś dłubać, robić i tak dalej. Natomiast faktycznie proces takiej walidacji pomysłu ukryty w tym byłby dobry właśnie dla dużych organizacji, tak myślicie?
W ogóle taki pomysł na intraprzedsiębiorczość zamkniętą w pudełku i na taką trochę indywidualną ścieżkę przedsiębiorcy wewnątrz dużej firmy rodzi się w, w firmie Adobe w Kalifornii. I tym pudełkiem w, w pierwszej wersji, które nazywało się Adobe Kickbox, tak. zostało obsłużone setki pomysłów w ramach takiej dużej organizacji. To wywołało dość duże poruszenie w, w ogóle innowacyjnej community i wywołało pewien trend, który rezonuje aktualnie już nie tylko w Stanach, ale, ale z tego co widzimy, Szwajcaria stała się taką kolebką w tej chwili tej, tej społeczności pracującej właśnie metodologią boksową, głównie Swisscom, z którym też mieliśmy okazję wymienić doświadczenia w listopadzie na konferencji w Zurichu. No i okazuje się, że to jest bardzo ciekawa ścieżka na to, żeby korporacje, które uwielbiają procesy, uwielbiają kontrolę, uwielbiają wskaźniki, mogły wprowadzić proces kontrolowalny, w którym szybki i tani, w którym pracownicy mogą wyżyć się na swoich kreatywnych ideach, wyżyć się kreatywnie, innowacyjnie, pokazać, że nie tylko potrafią robić rutynowe zadania, ale też potrafią sugerować pomysły i też patrzeć na nie zimnym okiem.
Szybki, w miarę szybki.
To znaczy, zanim zasugerujemy wyższemu managementowi jakiś, jakiś pomysł na produkt, na ulepszenie, na innowacje w naszej firmie, powinniśmy przejść pewną ścieżkę z tym pomysłem.
Zapytam jeszcze o coś innego, bo to jest jednak bardzo bliskie myślenie temu, co się ogólnie w tym momencie w biznesie i w technologiach dzieje, czyli że firmy chcą być jak najbardziej startupowe, startupy chcą być jak najbardziej firmowe, startupy po to, żeby zyskać więcej wiarygodności i twarde podłoże, firmy być może, żeby pokazać się z bardziej takiej elastycznej strony. Ten pomysł jakby odpowiada na ten styk właśnie firm ze startupami, a ty coś o tym wiesz, bo w tym momencie patrzysz na to trochę z berlińskiej perspektywy, jako berliński obserwator. Jak to wygląda? Jak, jak to jest obliczone właśnie na te nowe czasy w biznesie?
Ten niemieckojęzyczny obszar Europy mocno adoptuje trend intraprzedsiębiorczości. To już staje się powoli standardem w dużych organizacjach. Zarówno Deutsche Bahn, Volksbank, trzy M, Bosch mają dokładnie sprawdzony już ten program w swoich siedzibach. Siedziby są głównie niemieckie, są szwajcarskie i austriackie i w tych rejonach de facto No widzimy to oko cyklonu intraprzedsiębiorczości. Na nie patrzymy z bliska, staramy się trochę uczestniczyć, ale też trochę tłumaczyć tą perspektywę na Polskę. Sprawdzać, czy polskie, nie tylko korporacje, ale duże firmy są dojrzałe na to, żeby wprowadzić takim programem trochę relację bazującą na zaufaniu z pracownikiem. To znaczy, masz kawałek swojej, swojego czasu w pracy, za który ci płacimy, w którym ufamy, że się samorealizujesz i gdzie możesz odnaleźć pewne obszary, które koniec końców naszą firmę wprowadzą na, na lepsze tory, wzbogacą.
Wzbogacą, wzbogacą. Okej, w takim razie podsumowując, Startbox tak naprawdę uruchamia dobre i kreatywne myślenie w pracownikach, nie tylko dużych organizacji, mniejsze też oczywiście macie w, w Orbicie, ale jakby go zastosować w tym momencie do mm, dużej organizacji, to co zyskamy?
Departament Innowacji zyska napływ idei zweryfikowanych, tak zwane innowacje inside out, czyli weryfikujemy od środka na zewnątrz. Jakie startupy drzemią w nas? To jest odpowiedź, którą powinniśmy znaleźć z punktu widzenia Departamentu Innowacji. Z punktu widzenia Departamentu H R jest to też bardzo ważny proces, bo po pierwsze pomaga nam w transformacji cyfrowej naszych pracowników. Po drugie pokazuje, że jest przestrzeń na zaufanie i na wartości związane z nowymi tendencjami, z innowacjami. Po trzecie zatrzyma nam pracownika, który ma pomysł na swój biznes, swój produkt. Być może odejdzie z korporacji, żeby, żeby tą przedsiębiorczą przygodę zrobić samemu.
Go rozwijać.
Tutaj może zrobić ją w ciepłym korporacyjnym pomieszczeniu, pod parasolem swojego przełożonego i w dodatku korzystając z zasobów organizacji, która doprowadzi ten pomysł na rynek.
To na koniec jeszcze powiedzmy w takim razie o Creative Labs. Jesteśmy w waszej e, siedzibie nieopodal AdMind. Powiedz, jak się definiujecie.
Creative Labs rodzi się w, ze współpracy z firmą AdMind. Mateusz Zabierowski i Krzysiek Langer, którzy są C E O z tej firmy, widzą ewidentnie potencjał kreatywny i potencjał innowacyjny swoich pracowników i chcieli go ubrać w proces, który mógłby być mierzalny, kontrolowalny, trzymać rękę na pulsie, jeżeli chodzi o pomysły, które rodzą się w głowach pracowników. Dlatego też spróbowaliśmy eksperymentować tą metodologią tutaj po raz pierwszy. Odkryliśmy, że jest ona nie tylko bardzo ciekawa dla tej firmy, ale też jest ona na tyle uniwersalna, że mogłaby być wyprowadzona na zewnątrz. Więc nie zakończyła się ta przygoda tylko wprowadzeniem tutaj powtarzalnego procesu skanowania innowacji, ale też zdecydowaliśmy się wyjść krok dalej, czyli trochę ewangelizować intraprzedsiębiorczość tutaj w naszych...
Nieść dobrą, tak, nieść dobrą nowinę i o tej dobrej nowinie dzisiaj rozmawialiśmy na kolejnym intRe:View. Jakub Kruszelnicki, C E O, co-founder Creative Labs i Startbox. Właściwie w trójkę dzisiaj żeśmy rozmawiali. Pudełko nie przemówiło, ale myślę, że przemówi do wyobraźni naszych odbiorców. Dzięki wielkie.
Dzięki.